Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam Państwa przed telewizorami. Dziękuję niezmiernie, że jesteście Państwo cały czas z nami tutaj w studio, ale też z nami na drogach życia osób, które zapraszamy. A dzisiaj naszymi gośćmi są panowie Marcin Woszczyk oraz Mirosław Misztal, pracownicy Bractwa Świętego Alberta, Bractwa Miłosierdzia Świętego Alberta w Lublinie. Co to jest za bractwo? Marcin, w czym pracujecie, czym się zajmujecie?
Mhm. Myślę, że gdybyś zapytał w Lublinie kogoś o Bractwo Miłosierdzia, to skojarzyłoby mu się to z taką skróconą nazwą po prostu u Alberta. Albert, bo tak ludzie kojarzą najczęściej, że to jest Albert. Naszą misją jest przywracanie godności osobom, które tego potrzebują, tak? Między innymi osobom doświadczającym bezdomności, niepełnosprawnym, ale nie tylko, a także przywracanie ich społeczeństwu. I w praktyce oznacza to, że prowadzimy kuchnię brata Alberta w Lublinie. Tam dziennie wydajemy około 300 posiłków. Prowadzimy ośrodek dla osób doświadczających bezdomności w Lublinie. Tam jest schronisko i ogrzewalnia. Prowadzimy także ośrodek dla uchodźców. Prowadzimy także dom wspomagany. Także to jest taka forma wsparcia związana ze schronieniem, ale i aktywizacją też.
Dziękuję bardzo za to przedstawienie, a szczególnie za to, co powiedziałeś na początku, że zajmujecie się przywracaniem godności, tak? Czyli nie chodzi tylko o jakaś pomoc w różnych problemach życiowych, społecznych, rodzinnych, ale przywracanie godności.
Tak, tak.
Mirek, ty chyba możesz na ten temat coś więcej powiedzieć tak ze swojego doświadczenia, prawda? Proszę cię o...
Witam Państwa bardzo serdecznie. Powiem, ja sam stałem się człowiekiem bezdomnym stałem się alkoholikiem. No, automatycznie moje życie tak się pokierowało, że spałem gdzieś tam, gdzie się dało. Nie miałem żadnej rodziny, żadnego celu w życiu i toczyłem się w dół.
I bractwo ci w tym pomogło?
I bractwo pomogło mi w tym, że jak kiedy przestałem pić i nie miałem gdzie się podziać, nie miałem co z sobą zrobić, zwróciłem się właśnie do ośrodka na Dolną Pannę Marii i zostałem przyjęty jako podopieczny.
Ale wiem, że to nie było takie proste przestać pić, prawda? A poza tym, że to nie było takie proste, to tam się wydarzyło też coś niesamowitego. Taki cud Boży, można powiedzieć chyba.
Tak, powiem, może zacznę od tego, że kiedy byłem alkoholikiem, kroczyłem drogą trochę i przestępczą, z czego skutkiem były i zakłady karne, więzienia jakieś, przestępstwa.
Możesz?
No i oddaliłem się całkowicie od swego Boga, nie? I wychodziłem zawsze z założenia takiego, że Bóg jest od tego, żeby karać albo nagradzać. A że ja byłem niedobry, to nie po drodze mi z takim Bogiem, nie? Żeby mi jeszcze dokładał. I odwróciłem się od Niego. I kiedy byłem bezdomny i spałem na ulicy, Bóg postawił na mojej drodze człowieka, który pomagał bezdomnym w ten sposób, że prowadził nas na mszę, a potem brał nas na jakiś obiad. I ja z nim często rozmawiałem i on mi kiedyś powiedział, jeżeli coś będziesz chciał naprawdę od Boga i że go o to szczerze poprosisz, to dostaniesz. Oczywiście go wyśmiewałem z tego, co on mówi, nie wierzyłem w żadne jego słowo.
Nie uwierzyłeś. Mhm.
A on mówi, ale spróbuj, przecież nic na tym nie tracisz.
Mhm.
I pamiętam, pewnej nocy obudziłem się pod wpływem alkoholu w Parku Ludowym w Lublinie i z taką myślą, że 2 dni nic nie jadłem. Alkohol zaczął mnie puszczać, obudziłem się i przypomniałem sobie to, co on mi powiedział. I wtedy pierwszy raz poczułem taką ogromną samotność. Poddałem się całkowicie, że to nie ma sensu takie życie, nie? I krzyknąłem z całej siły: Jezu, jestem głodny.
Mhm.
Że byłem pod tym wpływem alkoholu, także położyłem się z powrotem na tą ławkę i usnąłem, spałem do rana. I rano, jak się obudziłem, znalazłem pod głową 10 złotych.
I...
Wiem, że to Bóg nie dał mi tych 10 złotych, ale dało mi to do myślenia, że jednak wysłał jakiegoś człowieka, który przyszedł i podłożył mi te 10 złotych, nie?
Mhm. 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 Mhm.
I to zasiało we mnie taką iskierkę nadziei, można powiedzieć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ziarenko takie, które zaczęło się rozrastać i zacząłem wtedy zastanawiać się, może rzeczywiście Bóg mnie nie opuścił, może rzeczywiście kocha mnie mimo wszystko.
Mhm.
Nie za co, kim jestem, tylko jaki jestem. Nie?
To jest niezwykłe, ta historia, o której mówisz. Ona pokazuje, że gdzieś na początku tego spotkania Boga wiąże się, znaczy stoi takie głębokie zaufanie. Bo czasami się mówi, że trzeba upaść na samo dno, ale może nawet nie trzeba upaść aż na samo dno, ale to głębokie zaufanie, które chciałeś spróbować, bo ten ktoś cię do tego kiedyś przekonywał, chciałeś spróbować na swoim życiu I doświadczyłeś tej pomocy, prawda? Tej pomocy.
No ja ilekroć właśnie słyszę tą historię, to jestem tak zbudowany, wiesz, to jest taka najbardziej to właśnie szczerością tej modlitwy, nie? Że tak naprawdę to pragnienie z ciebie się wydarło w jakiś sposób. I to myślę, że to jest takie, no dla mnie bardzo budujące, nie?
Wiem, Mirek, że masz tutaj też gitarę i chcesz się podzielić swoim utworem, swojego autorstwa, melodia, tekst.
Powiem tak o tej piosence parę słów, jak można. Ułożyłem ją właśnie w takim czasie, kiedy byłem bezdomny, kiedy moja walka codzienna była o to, żeby było co zjeść, było co wypić i gdzie się przespać. I to było dla mnie najważniejsze, nie? I wtedy właśnie było ciężko, ułożyłem taki utwór o że jedzenie jest bardzo ważne.
Posłuchajmy tego utworu, który jest opowieścią twojego wewnętrznego doświadczenia, twojego życia.
Na mojej drodze wznosi się tylko kurz i tylko czarne, smętne chmury prowadzą mnie w obcy świat. Jeszcze wczoraj o wschodzie czułem domu chłód. Teraz idę samotnie, by poznać życia sens. Bo w życiu tak już jest, w pogodę czy też deszcz, trzeba robić coś, żeby żyć. Trzeba chociaż chleba zjeść, aby móc pomodlić się do Boga o lepsze jutro. Mama mi zawsze mówiła, że życie to jest trudna gra. Czasem można przegrywać, lecz załamać nie wolno się, bo w końcu nadejdzie taki dzień, że karta odwróci się i będziesz znowu szczęśliwy.
Mając w domu co zjeść, bo w życiu tak już jest, w pogodę czy też deszcz, trzeba robić coś, żeby żyć. Trzeba chociaż chleba zjeść, aby móc pomodlić się do Boga o lepsze jutro.
Dziękuję, Mirek, dziękuję. Słuchaj, ten utwór kiedy on powstał?
W 80. latach jeszcze.
Ale, czyli w tamtym czasie jeszcze, tak?
To przyznać, jak piłem właśnie, kiedy byłem. W ogóle alkoholizm jest chorobą samotności, nie? Wtedy byłem strasznie samotny. I tak jak mówię, doszedłem do takiego stanu, że już koledzy, z którymi piłem, umierali, odchodzili, a ja zostawałem i już po tym spotkaniu z tym człowiekiem zacząłem myśleć, dlaczego ja właściwie żyję, nie? Wszyscy umierają, a ja dalej żyję. I przyszła mi myśl, może Bóg mnie zostawił na poprawę, może...
Widzisz, ten Bóg się nawet w tamtym czasie przewija przez to twoje życie, gdzieś przez te cienie, przez ten kurz, przez te czarne chmury, jak śpiewałeś. Ale chcę cię jeszcze zapytać, no mówiłeś o tym, o tej interwencji Boga w twoim życiu. Czy to tak jest, że On wszystko załatwia za ciebie?
Nie, to nie jest ten sposób. Bóg, myślę, że po prostu dał mi siłę. Walczyłem z alkoholizmem 20 lat. Ja 20 lat chciałem przestać pić, ale nie miałem na to siły. Byłem po prostu za słaby na to i
W którym roku pierwszy raz na meetingu byłeś?
pierwszy raz na meetingu byłem w 89 roku, a nie piję 5,5 roku. Także jeszcze dużo lat upłynęło, kiedy jeszcze walczyłem z alkoholizmem i kiedy w końcu szczerze padłem na kolana i poprosiłem, mówię, Boże, zrób coś ze mną, albo mnie zabierz do siebie, żebym się już tak dłużej nie męczył, albo zrób coś, żebym przestał pić. I On dał mi na to siłę, że wstałem na drugi dzień i od tego momentu nie piję.
On dał ci siłę. Wiesz, przypomina mi się taki fragment z listu apostolskiego papieża Franciszka. 5 lat temu napisał przy okazji świętego Józefa, roku świętego Józefa. Napisał tam coś takiego, jakby tłumacząc sytuację, dlaczego Bóg nie zawsze reaguje. Bardzo mi się te słowa podobają. Napisał tak: jeżeli czasami Bóg zdaje się nam nie pomagać, nie oznacza to, że nas opuścił, ale że pokłada w nas ufność i w tym, co możemy zaplanować, wymyślić, znaleźć.
Z jednej strony Bóg dał ci tę siłę, dał moc, ale nie kieruje twoim życiem tak z tylnego <laughs> siedzenia, prawda? Zostawił ci to twoje życie. Ty jesteś gospodarzem.
Ale rzecz polega na tym, że ja musiałem tą kierownicę oddać.
Mhm.
Jak ja kierowałem swoim życiem, to ja już nim nie kierowałem.
Mhm, mhm. Nie chciałeś oddać.
Trafiłem tam, gdzie trafiłem, nie? A jeżeli oddam siebie w całości, nie?
Mhm.
Swoimi wadami, ze wszystkim i zaufam, bo najtrudniej jest zaufać, nie?
Mhm. Tak. Czyli to może być też takim dobrym podsumowaniem, myślę, całego naszego spotkania. Od tego wyszedłeś, od takiego oddania się Bogu, tej modlitwy głębi. I to jest też twoim wnioskiem naszego spotkania. Szanowni Państwo, dziękuję za to wspólne bycie razem tutaj z nami wszystkimi. Zachęcam też do takiego przyjrzenia się swojemu życiu, może i w życiu każdego z nas, jestem o tym przekonany. Są takie momenty, gdzie Bóg przemawia do nas osobiście i nawet opowiadając o tym trudno zachwycić innych, ale samemu przeżywając czy wracając myślami do tej sytuacji, którą się przeżyło, jest się przekonanym, że tam było coś więcej niż tylko przypadek. Dziękuję Państwu. Wszystkiego dobrego. Pięknej niedzieli. Szczęść Boże.